Cześć kochana! Witaj w trzecim odcinku podcastu Naturalne metody uzdrawiania. Ja nazywam się Katarzyna Gołębiewska i dbam o Twoje dobre zdrowie naturalnie. Od kilku lat profesjonalnie zajmuję się refleksologią, pomagając innym odzyskać zdrowie. Dziś o zasadach działania refleksologii. Zasada uzdrawiającej mocy refleksologii opiera się na trzech filarach. Pierwszy z nich to odruch, a samą refleksologię czasami nazywamy terapią odruchową. Wyobraź sobie sytuację, że przez przypadek dotknęłaś palcem rozgrzanego żelazka. Ręka natychmiast się cofa bez udziału Twojej świadomości. Na dłoni zostały pobudzone odpowiednie receptory, inaczej zakończenia nerwowe, a dalej pobudzone organy efektorowe, w tym przypadku mięsień. Zadziało się to bez udziału naszej świadomości poprzez autonomiczny układ nerwowy. Nerwy wywołały odruch, to znaczy pobudziły mięśnie do skurczu przed powiadomieniem o tym mózgu. Ręka natychmiast się cofnęła. Ciało dokładnie wiedziało, co i jak ma zrobić. Podobnie jest z refleksologią. Każdy kawałek skóry na stopie połączony jest z czymś w naszym ciele. To jest widoczne do tego stopnia, że podczas refleksologii możesz poczuć mrowienie w kolanie w tym samym czasie albo chwilę po tym, jak rozpracowałaś refleksy kolana, bo w tym samym momencie jest do niego wysyłany sygnał, aby się regenerowało. Dzięki uciskom konkretnych miejsc na stopie każda komórka, tkanka czy narząd dostaje sygnały do optymalnej pracy, do tego, aby wykonywał czy wykonywały swoje zadania we właściwy sposób. Ale czasami sygnał to za mało. Zapewne pamiętasz ze swojego życia, że dobrze wiedziałaś, co i jak masz zrobić, ale nie było energii, aby podjąć się tego zadania. W trakcie refleksologii dzieje się jeszcze jedna wspaniała rzecz. Poprawia się krążenie krwi. W trakcie refleksologii poczujesz, że ciało się odpręża, a mięśnie rozluźniają. W takich warunkach krew zaczyna lepiej krążyć, bo nie ma już zacisku, który przeszkadzałby w sprawnym funkcjonowaniu i rozprowadzaniu przez krew składników odżywczych. Twoje stopy się rozgrzewają, a w całym ciele robi się ciepło i luźno.
Krew niesie każdej komórce ciała to, co jest jej niezbędne do życia, to znaczy tlen, glukozę, składniki odżywcze, przeciwciała, hormony. Ciało dostaje energię, aby sprawnie wykonywać swoje zadania. Trzeci filar, na którym opiera się refleksologia, to detoksykacja, czyli inaczej oczyszczanie. Wyobraź sobie teraz, że twoje ciało to kuchnia. Jeśli ta kuchnia wygląda tak, że blat jest zastawiony, tak że nie ma gdzie położyć deski do krojenia bułek, a kiedy otwierasz półkę, wysypują się z niej śmieci, to w takich warunkach bardzo trudno jest pracować. Dopiero kiedy usuniemy cały bałagan, praca staje się przyjemna i szybka. Chcemy, aby właśnie tak zadziało się w Twoim ciele, żeby zadziało się generalne sprzątanie i żeby było ono czyste jak ta metaforyczna kuchnia. Posłuchaj, jak to się dzieje w środku naszego organizmu. Z układem krwionośnym bardzo ściśle połączony jest układ limfatyczny. Limfa to płyn, który obmywa każdą komórkę ciała i zabiera z niej to, co niepotrzebne. Resztki po przemianach metabolicznych, bakterie, wirusy, barwnik spożywczy, jeśli przypadkiem się tam znalazł, oraz inne zbędne substancje. Ciało się oczyszcza i już nic nie zakłóca jego sprawnego funkcjonowania. W związku z tymi porządkami możesz odczuwać objawy oczyszczania ciała. To będzie dobre, normalne i naturalne. W kolejnym nagraniu znajdziesz całą listę rzeczy, które możesz w sobie zauważyć jako objaw oczyszczania organizmu. Reakcje, które mogą pojawić się już w trakcie terapii, ale również w przerwach pomiędzy sesjami refleksologicznymi. Ale zanim do tego przejdziemy, musisz wiedzieć, że ta cała praca, która jest podejmowana przez ciało w trakcie oraz po zabiegach, bo Twoje ciało będzie mocno pracowało również na dwa trzy dni po zabiegu refleksologii, cała ta praca jest dobra i nie ma możliwości, aby ciało zrobiło coś, co nie będzie mu służyło. Dlatego czy to w trakcie samodzielnej pracy, na przykład podczas indywidualnych warsztatów, czy też kiedy oddajesz się w ręce zaufanej osoby, na przykład weźmiesz udział w programie prozdrowotnym Refleksoforma, bądź całkowicie spokojna. Jeżeli Twój refleksolog wie, co robi, bardzo szybko poczujesz, jak z Twojego ciała ulatuje ból, niepokój i jak szybko nabiera ono witalności i energii.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, podziel się nim ze swoimi bliskimi, kiedyś na pewno Ci za to podziękują. Zapraszam Cię też na moją stronę internetową w w w kropka katarzyna gołębiewska kropka p l oraz do facebookowej grupy Refleksologia by Katarzyna Gołębiewska, aby dowiedzieć się jeszcze więcej na temat praktycznego wykorzystania refleksologii i naturalnych metod powrotu do zdrowia.